dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Rada Najwyższa Związku Radzieckiego przyjmuje decyzję o budowie fabryki ciągników rolniczych na terenie Białoruskiej Republiki Socjalistycznej, która miała być zlokalizowana w jej stolicy, Mińsku. Plan budowy zakładał, że po jej ukończeniu fabryka będzie produkować pięćdziesiąt ciągników K D trzydzieści pięć dziennie, a więc około dwudziestu tysięcy ciągników rocznie. Przy tym od razu zakładano również budowę fabryki silników, w której początkowo miały powstawać silniki D trzydzieści pięć przeznaczone do ciągników produkowanych obok oraz silniki P D dziesięć, które były jednostkami rozruchowymi silników D trzydzieści pięć. Teraz przyjrzymy się pierwszemu ciągnikowi, który miał być produkowany w Mińsku. K D trzydzieści pięć to gąsienicowy ciągnik klasy lekkiej o wadze około trzech tysięcy siedmiuset kilogramów, który był prosty we wdrożeniu oraz tani w produkcji. Silnik tego ciągnika generował trzydzieści siedem koni mechanicznych, a skrzynia biegów miała pięć biegów do przodu oraz wsteczny. Produkcja tego ciągnika rozwijała się wraz z budową zakładu, ale za moment rozpoczęcia produkcji seryjnej uznaje się listopad tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, ale jeszcze trochę wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku państwo zorientowało się, że ciągniki gąsienicowe to bardzo dobre rozwiązanie, ale nie na każde realia terenowe. A co należy przypomnieć, Związek Radziecki po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku produkował jedynie bardzo przestarzałe uniwersale w zakładach Kirowa. Problemy takiego rozwiązania, tak jak powiedziałem, zaczynały wychodzić bardzo szybko i od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wszystkie partyjne oczy były skierowane ku fabryce w Mińsku, której zlecono budowę uniwersalnego kołowego ciągnika rolniczego. Takie rozwiązanie było podyktowane faktem, że fabryka była dopiero co budowana i wszystko można było łatwo dostosować do produkcji seryjnej ciągników kołowych, gdzie w innych fabrykach w powojennych warunkach nie było takiej opcji. Już w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku fabryka w Mińsku zaprezentowała dwa wstępne projekty ciągników M T Z jeden oraz M T Z dwa. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego zostaje zbudowany pierwszy prototyp, po którym niedługo później zostaje zbudowanych jeszcze sześć dodatkowych, przeznaczonych na poligony doświadczalne. Wtedy też na wniosek głównego inżyniera zostaje zatwierdzona nowa oficjalna nazwa prototypowych oraz w przyszłości seryjnych ciągników kołowych, które miały po prostu nazywać się Białoruś. Po następnych badaniach, testach oraz budowie coraz to nowszych i doskonalszych prototypów, czternastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku rozpoczyna się produkcja seryjna. Pierwszym ciągnikiem, który zjechał z linii montażowej, był M T Z dwa i w zasadzie tutaj należy wspomnieć o podstawowej różnicy, która towarzyszyła modelowi jeden oraz dwa i zadecydowała o znacznie większej popularności tego drugiego. M T Z jeden to ciągnik trójkołowy, natomiast M T Z dwa to ciągnik przeznaczony do upraw międzyrzędowych, który posiada identyczny rozstaw przednich i tylnych kół.
Oba ciągniki dysponowały zmodyfikowanymi silnikami D trzydzieści pięć, które zostały nazwane D trzydzieści sześć, a ich główna różnica to lżejsza misa olejowa oraz nowa chłodnica wody. Silnik D trzydzieści sześć nie był jednak konstrukcją samonośną i potrzebował ramy. Dlatego też ciągnik został zbudowany w układzie półramowym. Czterocylindrowa jednostka napędowa D trzydzieści sześć miała pojemność cztery tysiące osiemdziesiąt centymetrów sześciennych i generowała moc trzydziestu siedmiu koni mechanicznych. Moment obrotowy, jaki generował silnik, wynosił dość potężne dwieście dwadzieścia pięć niutonometrów już przy dziewięciuset obrotach. I to, o czym warto wspomnieć, to fakt, że pierwsze ciągniki z Mińska miały tak zwane silniki wolnoobrotowe, które miały znacznie mniejsze maksymalne obroty niż typowe silniki. Dość nietypowy był także układ rozruchowy ciągnika, za który odpowiadał drugi silnik, wspomniany już dzisiaj P D dziesięć. P D dziesięć to dwusuwowa jednostka benzynowa o mocy dziesięciu koni mechanicznych, a została zastosowana jako rozruch dlatego, że zimy na wschodzie bywają chłodniejsze niż na przykład u nas. I takie rozwiązanie umożliwiało w miarę szybkie odpalenie ciągnika. Skrzynia biegów to konstrukcja praktycznie tożsama co w ciągniku K D trzydzieści pięć. Oba modele rozwijały maksymalną prędkość trzynastu kilometrów na godzinę. Ciągniki posiadały bardzo mocne układy hydrauliczne, gdzie pompa miała wydatek trzydziestu litrów oleju na minutę, a podnośnik był w stanie udźwignąć tysiąc pięćset kilogramów. Białoruśki posiadały także wałek o prędkości pięciuset dwudziestu obrotów, co też należało do nowości w radzieckich ciągnikach. Do jednej z większych wad nowego ciągnika należała jego dość duża masa, która osiągała nawet trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt kilogramów w wersji bez żadnego dociążenia. Poza tym była to dość typowa konstrukcja ciągnika z tamtych czasów. Typowa w najlepszym tego słowa znaczeniu, bo tak jak mówiłem, w Związku Radzieckim po wojnie produkowano dalej ciągniki serii Universal na żelaznych kołach. W momencie debiutu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku ciągnik jak na wschodnie warunki był bardzo nowoczesny i doceniany. Dopiero kilka lat po rozpoczęciu produkcji ciągnika M T Z rozpoczyna się produkcja równie nowoczesnych maszyn w charkowskiej fabryce, ale te ciągniki były znacznie słabsze niż te produkowane na Białorusi, co też zadecydowało o ich mniejszej popularności. W zasadzie to nie do końca wiadomo, jaką popularnością cieszyły się pierwsze modele Białoruśki, jednak możemy zakładać, że jego produkcja szła pełną parą i wyprodukowano prawdopodobnie ponad siedemdziesiąt tysięcy takich ciągników. Niebawem po rozpoczęciu produkcji ciągnika do fabryki w Mińsku zaczynały spływać opinie na jego temat. Wytykano mu przede wszystkim dość duży poziom toporności, który wiązał się z tym, że został zbudowany na podstawie gąsienicowego K D trzydzieści pięć. Poza tym mówiono także o nim, że jest zbyt ciężki, za słaby oraz za wolny. Dodatkowo skrzynia biegów ciągnika gąsienicowego średnio zdawała egzamin w traktorze kołowym i jej przełożenia nie odpowiadały do wszystkich prac polowych. Tak też zespół konstruktorów mińskiej fabryki zabiera się praktycznie z miejsca do poprawek nowego ciągnika, gdzie uwzględniono jego uprzednie wady. To też doprowadziło do stworzenia ciągnika M T Z pięć, który posiada lekko mocniejszy silnik, nową skrzynię biegów oraz jest o blisko pięćset kilogramów lżejszy niż poprzednik. Model ten wchodzi do produkcji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
M T Z pięć został wyposażony w zmodernizowany silnik D czterdzieści M o pojemności czterech tysięcy pięciuset osiemdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych. Moc, którą generowała jednostka, wynosiła czterdzieści koni mechanicznych, a moment obrotowy około dwustu trzydziestu pięciu niutonometrów. Skrzynia biegów to całkowicie nowa konstrukcja o czterech biegach głównych i wstecznym, do której dodano reduktor tak, aby uzyskać osiem biegów do przodu oraz dwa wsteczne. Nowa skrzynia wprowadziła także nowy limit prędkości szesnastu kilometrów na godzinę, a większa ilość przełożeń sprawiała, że można było łatwiej dobierać odpowiedni bieg do pracy. W ciągniku również pojawiło się dwustopniowe sprzęgło, które ułatwiało pracę z maszynami wymagającymi użycia wałka. Co też istotne, M T Z pięć był pierwszym kołowym ciągnikiem rolniczym Związku Radzieckiego, który posiadał możliwość montażu seryjnej kabiny, która jak na swoje czasy zapewniała jakiś tam poziom komfortu. Przy okazji wprowadzenia opcjonalnej kabiny, w ciągnikach ogólnie postarano się, aby to wszystko pracowało jakoś lżej, co finalnie wychodzi inżynierom istnie po radziecku. Przez krótki czas ciągniki M T Z jeden, dwa oraz pięć były produkowane obok siebie, ale już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku produkcja modelu M T Z jeden oraz M T Z pięć zostaje zakończona. Tak, nie przesłyszeliście się, produkcja najnowszego modelu zostaje zakończona. Oczywiście nieprzypadkowo, bo w miejsce modelu pięć wszedł model pięć M. Zasadnicza różnica to zwiększenie obrotów silnika D czterdzieści M, który przez to miał większą moc czterdziestu pięciu koni mechanicznych, a do tego wprowadzono nową przekładnię o pięciu podstawowych biegach, wstecznym i reduktorze, a więc przekładnię o dziesięciu biegach do przodu i dwóch wstecznych, gdzie prędkość ciągnika zwiększa się do dwudziestu trzech kilometrów na godzinę. M T Z pięć M posiadał także opcję montażu rozrusznika zamiast silnika rozruchowego. Rok później zostaje zakończona produkcja modelu M T Z dwa, a na jego miejsce wchodzi nowy model M T Z siedem M. M T Z siedem M to w przybliżeniu to samo co model M T Z pięć M, z tym że posiada przedni napęd, który zwiększa jego uciąg w skrajnie błotnistych warunkach. Pierwsze ciągniki M T Z siedem były wyposażone w przednie mosty samochodu GAZ sześćdziesiąt siedem, ale po krótkim czasie zrezygnowano z niego na korzyść masywniejszego mostu z samochodu GAZ sześćdziesiąt trzy. Produkcja tych modeli nie trwa jednak zbyt długo, bo zaledwie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W trakcie produkcji wersji zmodernizowanych została opracowana kolejna modernizacja ciągników, która doprowadziła do wprowadzenia ciągników M T Z pięć i siedem oznaczonych jako M S. Modernizacja polegała na wprowadzeniu nowego silnika D czterdzieści osiem M o minimalnie mniejszej pojemności cztery i pół litra i ponownym zwiększeniu obrotów maksymalnych, które wynosiły już tysiąc sześćset obrotów na minutę. Moc silników po tej modyfikacji wzrosła do pięćdziesięciu koni mechanicznych. W ciągnikach tych postanowiono zastosować tylko najnowsze przekładnie o dziesięciu biegach. Poza tym zwiększa się także przepływ pomp hydraulicznych, który wynosi czterdzieści pięć litrów, a udźwig podnośnika wzrasta do dwóch tysięcy kilogramów.
Tutaj ponownie produkcja tych modeli nie trwała zbyt długo, bo zaledwie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, a więc zaledwie dwa lata. Można powiedzieć, że seria M S kończy też historię ciągników Belarus pierwszej generacji, która w mniejszym lub większym stopniu bazowała na gąsienicowym K D trzydzieści pięć. Już w połowie lat pięćdziesiątych narodziła się koncepcja budowy nowocześniejszego ciągnika, który przede wszystkim będzie bardziej uniwersalny i praktyczny. Było to bardzo ważne z tego względu, że takie ciągniki budowano już na zachodzie przynajmniej od kilku lat. Państwo interesował także rozwój większych maszyn niż dotychczasowe, które mogły na jakiś czas zapełnić luki w parku maszynowym z bardzo średnim skutkiem. Tak też narodziła się idea pierwszego wielkoseryjnego ciągnika kołowego większej mocy, który miał być zbudowany praktycznie od zera. Wstępny projekt nowego ciągnika zostaje zatwierdzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, a w roku następnym powstały pierwsze prototypy. I tak też finalnie do końca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku wybrano ciągnik do dalszego rozwoju, który został nazwany M T Z pięćdziesiąt. Jego rozwój trwał do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i wtedy zdecydowano się na przykład na zwiększenie mocy z pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu koni mechanicznych. Po mniejszych lub większych zmianach traktor trafia do produkcji seryjnej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Uruchomienie produkcji odbyło się praktycznie bezpoślizgowo, ale było zapoczątkowane pojawieniem się przejściówki nazwanej M T Z pięćdziesiąt P L i M T Z pięćdziesiąt dwa P L. Ciągniki z końcówkami P L różniły się przede wszystkim silnikiem D czterdzieści osiem znanym z poprzedniego modelu, a to dlatego, że produkcja właściwej jednostki D pięćdziesiąt miała wystartować dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Pierwsze przejściowe ciągniki posiadały więc słabsze silniki o mocy pięćdziesięciu koni mechanicznych. Modele pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa w wersji, która była zakładana do dalszej produkcji, otrzymały nowe silniki D pięćdziesiąt. Jednostki te były w zasadzie całkowicie nowymi silnikami, które były przede wszystkim większe oraz miały większy zakres prędkości obrotowej silnika. Dla przypomnienia, w poprzedniej konstrukcji było to tysiąc sześćset obrotów, natomiast tutaj już tysiąc siedemset. Silnik D pięćdziesiąt miał także większą pojemność cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, a generował moc sześćdziesięciu koni mechanicznych oraz dwieście pięćdziesiąt pięć niutonometrów już przy tysiącu stu obrotach silnika. Ciągniki, podobnie jak poprzednicy, zostały zbudowane w układzie półramowym, który usztywniał i zwiększał wytrzymałość konstrukcji. Skrzynia biegów ciągnika to przekładnia o dziewięciu przełożeniach do przodu oraz dwóch wstecznych. Ogólnie warto by było tutaj powiedzieć o niej nieco więcej, a zwłaszcza o tym, jak wrzucić biegi, bo dla wielu osób, które widziały schemat, a nigdy nie jeździły tym traktorem, może wydawać się to bardzo dziwne. Prawda jednak jest taka, że skrzynia jest prosta jak budowa cepa, a cały problem przekładni oraz jej schematu polega na tym, że zamiast zrobić dwie osobne dźwignie, jedną do zakresów, drugą do biegów, to jakiś inżynier wymyślił, że da się to zrobić w jednej. Zakładam, że o skrzyni powiem wam jeszcze kilka słów w zupełnie innym filmie, który ma być początkiem nowej serii na kanale. Dlatego też tutaj zakończę swój monolog o skrzyni biegów. Nowe ciągniki M T Z dysponowały potężnymi układami hydraulicznymi o przepływie czterdziestu pięciu litrów, a podnośniki były w stanie podnieść dwa tysiące kilogramów.
Na samym końcu przejdziemy jeszcze do modelu pięćdziesiąt dwa, który otrzymał zupełnie nowy przedni most. Most ten oczywiście był specjalnie dedykowany do tego ciągnika, ale przede wszystkim wprowadzał innowacje w postaci pierwszej skutecznej, niezależnej amortyzacji przednich kół w osi napędowej. Gdyby była to zwykła belka, to bym po prostu tym wspomniał, ale tu trzeba podkreślić, że Ruscy wyprzedzili tym trochę swój czas, ponieważ na takie dzieła w zachodnich ciągnikach musieliśmy czekać mniej więcej do połowy lat dziewięćdziesiątych. W kwestii miejsca operatora zmieniło się w zasadzie tyle, że jest nieco większa ergonomia oraz gdy traktor posiadał kabinę, był bardziej komfortowy od poprzednich wersji z kabinami. Ciągnik posiadał kilka ważniejszych modernizacji, a pierwsza i taka najbardziej widoczna to zmiana maski w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy okrągła maska zostaje zamieniona na coś bardziej kanciastego, zgodnie z ówczesnymi trendami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku rozpoczyna się produkcja zmodernizowanej wersji ciągników, która zostaje nazwana Super i wyróżnia się tym, że ciągniki miały większą od sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Zostało to oczywiście osiągnięte poprzez zwiększenie maksymalnych obrotów silnika do tysiąca ośmiuset. Przy tym ciągniki otrzymały mocniejsze pompy o przepływie pięćdziesięciu litrów, a sama hydraulika stała się nieco bardziej odporna na wycieki. Modele pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa to były też tak zwane maszyny bazowe, które służyły do zbudowania różnych wariantów ciągników. Pierwszymi takimi wariantami były wersje L, które różniły się brakiem rozrusznika, w którego miejsce trafił silnik rozruchowy. Ciągnik M T Z pięćdziesiąt był produkowany także w wersjach P oraz X, gdzie ta pierwsza była ciągnikiem półgąsienicowym, a ta druga to wersja trójkołowa. Później powstała także wersja M T Z pięćdziesiąt K, która wyróżniała się większym rozstawem osi. Ciągniki M T Z pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa były też pierwszymi ciągnikami, które trafiły na eksport w znacznych ilościach. Początkowo sprzedawały się bardzo dobrze z racji tego, że oferowały dość dużo w niskiej cenie, ale z czasem, kiedy pojawiały się coraz to nowsze maszyny zachodnie, ich eksport ustawał. Wtedy też M T Z postanowił modyfikować ciągniki na eksport tak, by były jak najbardziej atrakcyjne. Finalnie jednak dojdzie do tego, że M T Z będzie produkował je na dwóch innych liniach montażowych, a na końcu i tak niektórzy importerzy zdecydują się na dalsze modyfikacje ciągników. I tak w sumie pomyślałem sobie, że może warto by było nagrać film o wersjach eksportowych ciągników ze Związku Radzieckiego. Dajcie znać, co o tym myślicie. Na samym początku wydawało się, że modele pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa były ciągnikami wystarczającymi, którym uda się zdominować pola Związku Radzieckiego. I w zasadzie to drugie udaje im się bezproblemowo, ale z tym pierwszym było jednak trochę gorzej. Po kilku latach produkcji okazuje się, że nawet mocniejsze ciągniki są zbyt słabe oraz posiadały niedoskonałości, które wykluczały je z niektórych prac polowych czy transportu. Wtedy też władze radzieckie dają zielone światło fabryce dla rozwoju większych ciągników o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, które finalnie miały zaprowadzić względny porządek na polach. W przypadku tych ciągników bardzo istotna miała być także rola transportowa, to też nowe ciągniki musiały być szybsze niż te produkowane dotychczas. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku rozpoczynają się pierwsze prace, które najpierw skutkują pojawieniem się nowego silnika D dwieście czterdzieści o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych. Nowy silnik był wynikiem modyfikacji silnika D pięćdziesiąt, Z tym, że po raz kolejny zostały podniesione w nim obroty maksymalne. Tym razem wynosiły one już dwa tysiące dwieście obrotów, co pozwoliło na generowanie tak dużej mocy. Reszta ciągnika początkowo była opierana na podzespołach z poprzednich modeli, ale bardzo szybko okazało się, że o wiele lepszym rozwiązaniem jest ich głęboka modyfikacja. Tak też narodziła się nowa stara przekładnia o większej ilości biegów. Zmiany musiały objąć także miejsce kierowcy, które w poprzednich modelach zawsze było jedynie jakieś. Obok rozwoju większego czterocylindrowego modelu, inżynierowie postanowili rozpocząć również pracę nad większym sześciocylindrowym modelem, który miał dzielić podzespoły wraz z rozwijanym obok projektem. Nowy ciągnik pozostaje w fazie rozwojowej do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, kiedy to po testach nowy ciągnik zostaje dopuszczony do produkcji seryjnej, która rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Co istotne, obok nowego modelu w produkcji miał pozostawać też mniejszy, który dzielił z nim dużo podzespołów. Nowe ciągniki, które weszły do produkcji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, zostały nazwane M T Z osiemdziesiąt i M T Z osiemdziesiąt dwa. Modele były napędzane nowym silnikiem D dwieście czterdzieści o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, a moment obrotowy silnika był na poziomie dwustu osiemdziesięciu niutonometrów, co było nawet dobrym wynikiem w swoim czasie. Przekładnia ciągnika to ta sama skrzynia o dziewięciu biegach do przodu oraz dwóch wstecznych, z tym, że tu postanowiono dodać do niej reduktor i zwiększyć maksymalną prędkość do trzydziestu czterech kilometrów na godzinę. Łączna ilość biegów wynosiła więc osiemnaście biegów do przodu oraz cztery wsteczne. Zmiany dotykają także wałka W O M, który od teraz ma dwie prędkości pięciuset czterdziestu i tysiąca obrotów. Układ hydrauliczny jest zasilany przez pompę o wydatku czterdziestu pięciu litrów, a podnośnik w zależności od wersji mógł mieć udźwig dwa tysiące osiemset kilogramów i trzy tysiące sto kilogramów. Ciągniki otrzymały również nowe kabiny o lepszym poziomie komfortu, który jak na radzieckie warunki był nawet całkiem dobry. Nowe modele zaliczają ogromny sukces i praktycznie z miejsca stają się hitem sprzedaży zarówno w Związku Radzieckim, jak i na eksport. Możliwości produkcyjne zakładu M T Z w tamtym czasie wynosiły około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy takich ciągników rocznie i dokładnie tyle produkowano. Dla porównania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Ursus dał radę wyprodukować około sześćdziesięciu tysięcy ciągników, a Zetor około trzydziestu pięciu tysięcy. Z takich ciekawostek można jeszcze dodać, że ciągniki M T Z praktycznie od samego początku posiadały oddzielny olej hydrauliczny i przekładniowy, tak jak na przykład ciągniki Fendta. Silniki M T Z mimo ciągłego podnoszenia mocy i żyłowania tej konstrukcji, to dalej pancerne jednostki, które co najważniejsze, mimo zmian paliły tyle samo paliwa. Reszta podzespołów była bardzo podobna, o ile nie taka sama jak w mniejszych modelach, z których w zasadzie powstały większe ciągniki. Nowe modele przejmują podobnie jak wcześniej po poprzedniku różne specjalne wersje, takie jak trójkołowiec czy ciągnik z większym rozstawem osi. Również podobnie jak poprzednicy, ciągniki zapełniają kołchozy w Związku Radzieckim, gdzie w końcu są określane jako ciągnik wystarczający, a taki tytuł to już coś. Nie było to jednak wszystko, co chcieli pokazać radzieccy inżynierowie. I tak jak wspomniałem, od połowy lat sześćdziesiątych obok projektów wspomnianych ciągników narodził się sześciocylindrowy model sto dwadzieścia E.
Projekt ten został jednak odłożony na plan dalszy z powodu przedłużających się prac nad ciągnikami osiemdziesiąt i osiemdziesiąt dwa. Postanowiono powrócić do niego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i wtedy po pierwszych testach fabrycznych na światło dzienne wyszły wszystkie jego wady. Po pierwsze, ciągnik był bardzo lekki jak na sześć cylindrów oraz moc około stu dwudziestu koni mechanicznych, a następna sprawa to zbyt słaba przekładnia, która nie była w stanie przekazać takiej ilości momentu obrotowego. Poza tym konstrukcja ciągnika miała być też zbyt delikatna i podatna na uszkodzenia, głównie z tego względu, że bazowała w większości na mniejszym modelu, który wywodził się z jeszcze mniejszego modelu, który pierwotnie miał moc sześćdziesięciu koni mechanicznych. W skrócie nie mogło to działać dobrze, ale inżynierowie postanowili się nie poddawać. Pierwszym przełomem w sprawie sześciocylindrowego ciągnika miał być rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, a w zasadzie to sama jego końcówka, gdy M T Z wyprodukował pierwsze prototypy ciągników M T Z sto czterdzieści dwa. Co warto tutaj podkreślić, wszystkie prace były prowadzone w głuchej ciszy, ponieważ państwo nie miało pojęcia o tym projekcie. Pierwsze prototypy ciągników M T Z sto czterdzieści dwa posiadały całkowicie przebudowane podwozie i prawdopodobnie już wtedy otrzymały nowe przekładnie o szesnastu biegach do przodu i ośmiu wstecznych. Ale nawet jeśli nie, to naszej uwadze nie powinien umykać fakt, że ciągniki znacznie różniły się od tego, co było obecnie w produkcji. W nowym prototypie została zastosowana również nowa kabina, która posłużyła jako wzór do opracowania tak zwanej dużej kabiny. Następne prace projektowe przypadały na lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, kiedy prototyp rozkwitał, a po nakreśleniu nowego planu na radzieckie rolnictwo został zaprezentowany na moskiewskiej wystawie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Druga seria prototypów różniła się przede wszystkim ponownie przebudowanym podwoziem oraz następną modernizacją kabiny, która wygląda już prawie jak ta finalna. Obok prototypu sto czterdzieści dwa zostały pokazane też modele osiemdziesiąt i osiemdziesiąt dwa, które były wyposażone w nowe kabiny oraz były minimalnie zmodernizowane. Trzecia generacja prototypów z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden była natomiast przystosowana do jazdy wstecznej tak samo jak do jazdy do przodu, to znaczy miała posiadać obrotowy fotel, wraz z którym obracał się cały układ sterowania ciągnikiem. Po dość dużej serii testów ciągnik zostaje zatwierdzony do produkcji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, ale w istnie radzieckim stylu. Jeszcze przed wydaniem decyzji został on postawiony do konfrontacji z ciągnikiem L T Z sto czterdzieści pięć, gdzie po testach porównawczych okazało się, że ciągnik M T Z sto czterdzieści dwa był lepszy. To jednak nie było wszystko, bo władza zaskoczyła zarówno wygranego M T Z-a, jak i przegranego L T Z-a. Zarząd fabryki w Mińsku widział w produkcji nowego modelu szansę na rozwój zakładu, ale państwo postanowiło przekazać jego produkcję fabryce L T Z, której projekt przegrał. Tam też według wielu relacji model ten był traktowany jak prawdziwe niechciane dziecko, Jego produkcja z problemami została uruchomiona dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku jako L T Z sto pięćdziesiąt. Zakład w Lipieck robił jednak wiele, by odwrócić decyzję państwa i produkcja L T Z sto pięćdziesiąt była na bardzo niskim poziomie. Pod koniec rozwoju ciągnika M T Z sto czterdzieści dwa została stworzona także jego ostatnia wersja nazwana M T Z sto czterdzieści cztery, która posiadała nowy przedni most napędowy. Ogólnie patrząc na prototypy tej serii oraz mniejszych czterocylindrowych ciągników, możemy powiedzieć, że przez politykę państwa fabryka była hamowana podobnie jak u nas Ursus. Obok projektu sześciocylindrowego ciągnika, który rozsypał się jak domek z kart, a przynajmniej na czas trwania Związku Radzieckiego, były rozwijane projekty ciągników osiemdziesiąt i osiemdziesiąt dwa, a także dwa nowe modele sto i sto dwa. W starszych modelach chodziło przede wszystkim o usprawnienia techniczne oraz zmiany małej kabiny na to, która była znana z prototypów. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku do produkcji wdrażane są zmodernizowane ciągniki, które posiadały drobne zmiany mechaniczne, ale przede wszystkim posiadały nowe duże kabiny. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty to także wycofanie podstawowej wersji ciągnika M T Z pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa, który nie otrzymuje krajowego następcy. Zamiast tego do produkcji trafiły nowe modele M T Z sto oraz sto dwa, które były wyposażone w silniki D dwieście czterdzieści pięć, czyli w zasadzie to samo co w modelach osiemdziesiąt, ale z turbodoładowaniem mocy stu pięciu koni mechanicznych. Ciągniki te zostały wyposażone zarówno w standardowe dziewięciobiegowe przekładnie, jak i nowe trzybiegowe. Nowa skrzynia, tak jak już powiedziałem, miała trzy standardowe biegi w dwóch zakresach, czyli łącznie sześć biegów, ale w miejscu reduktora pojawiły się cztery zakresy prędkości, co daje nam łączny wynik dwudziestu czterech biegów do przodu oraz ośmiu wstecznych. Całkiem możliwe, że ciągniki te mogły posiadać także skrzynie znane z modelu sto czterdzieści dwa o szesnastu biegach. Możecie zauważyć, że nie mówię w tym miejscu zbyt dokładnie, a to dlatego, że M T Z sto i sto dwa to modele, które produkowano głównie na eksport, który nie jest tematem dzisiejszego filmu. Chcąc nie chcąc, dzisiejszy film zmierza już do samego końca, ponieważ dotyczy on jedynie historii marki do początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy produkowano jeszcze stare standardowe modele. Jeśli oczywiście będziecie chcieli posłuchać nowszej i najnowszej historii Belarusa, to dajcie znać w komentarzach. Tutaj też chciałem was przeprosić za dość mało treści o ciągnikach M T Z osiemdziesiąt i osiemdziesiąt dwa, jednak była to zwykła wersja rozwojowa poprzednika, tyle że popularniejsza. Dzisiaj z perspektywy lat i wielu zaoranych kołchozowych hektarów ciężko ocenić te ciągniki jednoznacznie. Dla jednych jest to jeden z najlepszych ciągników świata, przez to, że jest tani, prosty i w dodatku nawet wytrzymały. Każdy użytkownik doskonale zna plusy i minusy traktorów z mińskiej fabryki. Osobiście, chociaż nie ciągnie mnie do aż tak prostych sprzętów, uważam, że te ciągniki mogą się nawet komuś podobać. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.